Siema! Z tej strony współczesny Wiking. A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, właśnie zagramy sobie Danią i postaramy się uczynić Danię wielką poprzez najazdy i podboje wybrzeży Europy. Wracamy do korzeni. No to wiadomo, tutaj Wikingowie to właśnie byli bardziej tereny właśnie tej takiej Norwegii Południowej, tutaj Szwecji i właśnie Danii. Więc zobaczymy, jak się potoczą losy Europy. W sumie na taką Polskę też byśmy mogli tutaj właśnie tak zabierać głównie wybrzeża. Na pewno jakieś rajdy na Wielką Brytanię. I co byłoby nam potrzebne? Na pewno potrzebna byłaby duża ilość tutaj ludzi. Ej, nawet sporo mamy punktów jak na początek. No tutaj dawajcie jeszcze sobie damy tak utrzymanie wojska z 20 i w 18 z badania. No sporo, sporo tych punktów. Dawno nie grałem na współczesnym świecie. A współczesny świat jest no zabawny. Więc sobie tutaj poinwestujemy, badania i tak dalej. Trochę tutaj pozbierałem pieniędzy. Pytanie, co będzie naszym pierwszym celem? Myślę, że albo tutaj kraje bałtyckie, albo tutaj Belgia, Holandia, te tematy. W sumie Belgia jest mała. Poprawmy sobie na razie relacje z Niemcami, Francją, to jest Wielką Brytanią. W sumie to z tymi takimi największymi kolosami będziemy się tutaj bić. Może być nawet ciekawie. Dobrze, zróbmy tutaj jakąś taką pierwszą rekrutację. Mamy tam 100 tysięcy złota. A hasło na dziś, moi drodzy, nie wiem dlaczego, ale przyszło mi do głowy Śląski Wiking. Niech będzie, Śląski Wiking. Nie ma to sensu, ale to nieistotne. Chociaż kurde, 20 koła, czy to wystarczy na Belgię? Cześć Belgia, zweryfikujemy to. O kurde, dobra, dobra, dawaj tutaj na stolicę jakieś tutaj duże siły. Niech idzie dycha, dobra. Ej, dobra, nie jest aż tak źle. Jak sądziłem, że będzie. Pyk, pyk. A właśnie Holandia, o kurde, Holandia nas mega nie lubi, też musimy z nimi pogadać, bo Holandia jest no silna, silna. Jeszcze wjedziemy w Luksemburg na szybkości, a z Danią skończymy sobie temacik. Aha, nie mogę więcej. Dobra, no to bierzemy takie po prostu kawałek wybrzeża, no trudno się mówi. W sumie nie po co ja biję ten. <laughs> No właśnie, wyrzuciło nas. Nie ma sensu się bić z tym Luksemburgiem, więc sobie kończymy wojnę. Zdobyliśmy sobie 3 prowincje, ale to i tak są dosyć dobre i fajne prowincje, dosyć mocne, więc mogą tak zostać sobie. Pierwszy rajd został zrobiony na Belgię. Ciekawe, czy Belgia będzie chciała się tutaj jakoś zemścić, czy nie bardzo, ale spadli w ogóle na 98 miejsce. No w sumie ta, bo Brukselę przejęliśmy. No Holandia też byłaby fajnym celem, tylko właśnie oni są mocni, oni są bardzo mocni, szczególnie na początku. Dobra, myślę, że na takim bezpieczniejszym wyjściem będą kraje bałtyckie. No mimo wszystko. To co, zaczniemy sobie może od takiej Litwy. 93 pozycja. Mam neutralne stosunki. Robimy rajd. W sumie takie rajdy to właśnie były bardziej nie, żeby zdobyć tereny, chociaż coś tam też było w historii wikingów, że jakieś tereny też chcieli bardziej zdobywać, te żyzne i tak dalej, no ale głównie chodziło o bogactwa i te tematy, więc nie wiem, w sumie tutaj może nie będziemy wchodzić tak w głąb kontynentów i niszczyć całkowicie te kraje, tylko po prostu będziemy tutaj zabierać kilka takich, że tak powiem, prowincji. No i powiedzmy jeszcze weźmy sobie reparacje wojenne. No w sumie możemy się tak bawić, żeby to było takie trochę IRL, że tak powiem. Możemy od razu lecieć w Łotwę, nie widzę problemu. Zobaczmy, jak tam nasze relacje. O, z Holandią spoko. Ciągle staramy się tutaj coś popoprawiać. Szwecja i Norwegia nas nie lubi, no ale trudno się mówi. Spróbujmy tutaj na tą Rygę wejść, też ważne miasto. No tutaj z Rygi weźmiemy nieco więcej, bo oni właśnie mają takie tutaj, że tak powiem, blisko morza tereny. O, a, nie weźmiemy wszystkiego, no kurde. Troszkę mnie to denerwuje. No dobra, no weźmiemy tylko to. No trudno się mówi. Chciałem mieć drogę do Estonii, ale dobra, na razie to sobie zasymiluję te tereny. O, jak klasycznie Ukraina wjeżdża w Polskę. No niestety Polska tutaj sobie słabo radzi. Jak Holandia stoi? 30. miejsce, my 37. Polska tutaj tańczy z Ukrainą. Może wyślemy im pieniądze. Masz tu trochę Polska Golda. <laughs> Dziwnie to wygląda. Tutaj taka plamka, tutaj taka plamka. Jak to w ogóle wygląda? 22 prowincje. No tak średnio, średnio. O, Polska zjedzona. Stolica w Krakowie. A my chyba będziemy się na coś szykować. Tylko pytanie na co? Co tą Holandię spróbujemy zjeść? Kurde, zawsze mnie Holandia trochę przeraża. Albo Estonię zjedzmy. O, dobra. Zrobimy jakiś tam desant na Estonię. Nie jesteśmy jeszcze aż tak silni, żeby walczyć sobie z Holandią. Tak sądzę. Dawaj tutaj desancior. Pyk, siema. Ty, dużo wojska mieli. Stolica? Dobra, padło, padło. Weźmy sobie tak i tak. Te wysepki to tu i pieniądze. A te skrawki niech sobie jeszcze istnieją. Tutaj mamy w ogóle jedną wysepkę taką. Aland, siema, Nara. Już coraz większe wpływy na Bałtyku. Jakby nie było mamy. W sumie tą Polskę byśmy mogli dojechać, zabrać im tutaj dostęp do morza, też podbić wybrzeża. Dobra, lecimy na tą Holandię. Nie ma co się bać, trzeba się dobrze po prostu tutaj ustawić. Niech sobie jednostki chwilę to jeszcze postoją. Odłożę pieniądze jeszcze trochę na nich, żeby ich tu dojechać. Jedziemy w nich. Dużej różnicy nie ma między naszymi rankingami. Okej, tutaj jakiś atak. Przecież to jest tylko próg zwalniający zawsze dla Niemców, jak jadą do Francji. O kurde. A może jednak nie? Auć. Dobra, okej. Niech na stolicy mają mało jednostek. Proszę, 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 proszę. Dobrze, dobrze, jest, mamy to. Dobra, udało się. Holandię to bym zjadł akurat całą, bo oni tak w sumie tutaj blisko tego wybrzeża są. No, nawet mogę zjeść całą. No i gitara. Nara. Widzicie, czasami strach widzowie ma tylko wielkie oczy. No ale w sumie całą armię straciłem, 6 koła zostało, to tyle co nic. A zazwyczaj to ten, Holandia zjada Danię, taka jest prawda. O, a Niemcy znowu robią rozbiór teraz Czech, bo Czechosłowacji nie ma, więc ciekawa sytuacja, ale Niemcy my się lubimy, no tak średnio bym powiedział. Czekaj, co to jest? A Węgry wasalem, no to ciekawe. Myślę teraz nad jakąś Irlandią, bo Irlandia taka nie za duża, byłoby nam tutaj zrobiło fajny dostęp do Wielkiej Brytanii. Jakiś rajd. No, nawet ładnie zarabiamy, bardzo ładnie zarabiamy, badania się włączyły, ale i tak 8 koła. Fajne, fajne liczby. Może tutaj coś teraz zrekrutujemy. Na terenach wschodniej Europy. 27 koła na Irlandię? To chyba nie będzie aż wcale tak dużo. Oni też tam mają fajne tereny. No, to i teraz Litwa <laughs> zaczyna zjadać Łotwę. W sumie Litwa jeszcze może tutaj urosnąć na potęgę. Podpływamy. Siema Irlandia. My tu z rajdem. Pyk, pyk, pyk. O kurde, się odbiłem. Dobra, dobra. Tutaj spróbujemy jeszcze trochę się rozlać. Dobra, wiedziałem, że tu wejdą. Tutaj jednostki. Tutaj dawaj na stolicę wejdź. To niech poczeka. Okej, stolica padła. Coś tu jeszcze płynie. Ciekawe skąd. Aha, oni jeszcze tam na sam koniec teraz idą. No nie. Dawajcie tu. Aha, Łotwa nas atakuje. No to nieźle, moi drodzy. Pyk, pyk. Jeszcze wojnę z Polską mamy. To nieźle. A my gramy granicę z Polską? Na szczęście nie. Dobra, dawaj tutaj tą rygę. Stawię sobie tam jednostki. Tutaj ich pokonaliśmy. Nie wezmę wszystkiego.
No ja nie mogę. Dobra, to dawaj to. Coś w tym stylu. O, coś takiego. Mamy teraz tak. Irlandię Północną, Irlandię Środkową i Południową. Te jednostki mogę tu zabrać. Zróbmy sobie tutaj drugi port. Ci mogą się tutaj szykować na desant na Polskę. Jeszcze tutaj sobie dorekrutuję jednostki. Polska nas zaatakowała, jakby co, więc nie pisać antypolak w komentarzach. Pozdro. Dobra, z tą Łotwą sobie pogadajmy, że dawaj tą jedną prowincję, żeby sobie połączyć tereny, żeby to ładnie wyglądało i nara. A tutaj sobie wyślę jednostki. No niestety Polska, no co ja mam ci powiedzieć, no to ty mnie zaatakowałaś. 33 tysiące, dawaj tutaj. Siema, 5 tysięcy, to całkiem sporo. My tu idziemy po wybrzeże w sumie. Chcemy założyć tą, no była taka siedziba Truso, czy jakoś tak. Tutaj jeszcze trochę im zabierzemy. O, proszę bardzo. Aha, tam mi wbili. To nieciekawa, dobra sytuacja, ale to już mamy. Dawaj dostęp. Co jest? Ty, jak mało możemy brać w tych wojnach. A co tutaj pływa Maroko? A bo Polska ma wojnę w ogóle tak, z Syrią, z Kazachstanem, z nami, z Maroko. O nieźle. To nieźle Wielka Polska tutaj podbija, że pada i ma wojnę z połową świata. Tylko w sumie my teraz trochę ratujemy Polskę przez Maroko, bo jak zabierzemy im dostęp do morza, no to już tutaj nikim się nie zdesantuje. O, coś takiego bierzemy. Dawaj te tereny. Nice. <laughs> Znowu zwiększamy wpływy na Morzu Bałtyckim. Dawaj tutaj teraz wszędzie asymilację, bo nawet tutaj w Irlandii nie zacząłem. O, Finlandia się bije z Norwegią. Kurde, to jest też fajna sytuacja. Byśmy mogli zdobyć tutaj właśnie Oslo, te tematy, Norwegię trochę zmniejszyć. Dawaj tutaj na tą Norwegię, na Oslo, cyk, desancik. Udało się. No też wikingowie często walczyli między sobą, co nie? Żeby nie było, że to jakieś bratobójcze jakieś wojny. Po prostu odnawiamy tą Unię z Norwegią, jak kiedyś było. No i dobra. A oni się nie zgodzą na pokój, bo gdzieś tam jeszcze na północy mają jakieś tam kilka wysepek, ale nas to w sumie nie obchodzi. My chcemy w sumie tutaj to wybrzeże. O, tak, taki skrawek. To są takie najbardziej wartościowe tereny. I teraz w razie czego byśmy mieli dostęp tutaj lądowy, taki większy do Szwecji, bo tutaj na południu też można atakować. Trzeba się desantować. Dobra, wy sobie pójdźcie na razie tutaj na stolicę. No Dania, 7. miejsce na świecie, kto by się spodziewał. A w ogóle wiecie, co bym jeszcze zrobił? I tą Islandię trzeba znowu połączyć do Danii. Siema nara, cyk, myk, pyk. Dawaj tutaj. Islandia wraca do nas. A Grenlandia? Czyja jest teraz? Ona jest chyba tutaj niepodległa jakby, co nie? Tak, ona powinna być duńska. Już to wikingowie ogarnęli Islandię i Grenlandię. <laughs> Ale śmieszki musieli być, żeby nazwać krainę skutą lodem Grenlandią. To nie wiem, czy coś na stolicy będą mieli, chociaż przecież to Grenlandia, oni tutaj nie mają w ogóle jednostek. To jest tylko wielka skała lodu. Chociaż tak jak przyjdzie to globalne ocieplenie, to jeszcze tam kilka lat i to mogą być fajne tutaj tereny deweloperskie, że tak powiem. A Grenlandia, ona się wydaje, że nie jest taka, ona jest przeogromna, co nie? Tak naprawdę powierzchniowo. Bierę wszystko i nara. Niemcy nas lubią, Francja, Wielka Brytania spoko, ale tutaj właśnie przydałoby się też zabrać trochę tą północ Niemiec. Tylko na Niemcy to byśmy musieli się nieźle przygotować. Chyba bym pozbierał pieniądze tak, żeby inflacja nas zaczęła dojeżdżać. A Niemcy z kim się teraz biją? A z Arabią Saudyjską, ale to daleko. Właśnie fajnie, bo jakby to wypłynęło. 33 koła tu mają, kurde. O, coś popłynęło. O, inflacja już nas dojeżdża. Dobra, to byśmy mogli zacząć tutaj jakąś rekrutację ładną ze strony Holandii, żeby połączyć tutaj i jeszcze bardziej zdominować Bałtyk. Tutaj w sumie od północy też byśmy szli. A, oni teraz poszli jeszcze teraz na Słowację. Nie wiem, czy mamy dużą armię.
Na Niemca. Nie wydaje mi się, ale zobaczymy. Może nie będzie aż tak źle, jak mi się wydaje. W sumie tutaj w jednej prowincji mamy 30 tysięcy. Tutaj w sumie atakujemy ich z każdej strony. Zaraz im zabierzemy te takie najlepsze prowincje. A nam też nie zależy, chociaż z nimi to będzie ciężko o pokój, bo to mniej więcej ta sama potęga, żeby zajmować cały kraj. Zobaczmy, czy tutaj Berlin się uda pokonać. Dobra, Berlin jest. Teraz by się przydało tutaj front zmniejszać. Wielcy wikingowie najeżdżają ludy germańskie. Jeszcze tutaj Węgry teraz dołączyły do wojny. Okej, okej. Jeszcze nigdzie nie widzę tych niemieckich wojsk. Oni już spadli na 14 miejsce, co nie? Tak istotne tereny przejęliśmy. Oho, 28 koła. Ała! To niezły wynik. Dobra, tutaj szóstkę. Tutaj jeszcze mi pokonali. O, rany mi się zaczynają tam wlewać. Trzeba ich powstrzymać. Dobra, to jeszcze Węgrzy coś atakują. Berlin sobie odbili. O nie, no najgorzej. Wielkie rozlewanko. No, 10 koła Niemców. Kurde, mocni są. Tutaj jeszcze coś zrekrutujmy. No teraz będzie tutaj po prostu, moi drodzy, wycieranie po rozlewie. Kurde. Oni mają w takich jednych miejscach nagle tak skumulowaną armię, co jest mocno irytujące. Dobra, tutaj rozlew ogarnięty. Tutaj się chyba też ich da zablokować. Dobra, wchodzimy zaraz na Pragę. Dawaj tych tutaj. Już mogą tutaj... Aha, mapa. No tak. Co to byłby odcinek, gdyby mapa nie uciekła? Wy tutaj możecie już tak chyba atakować bardziej na południe. Te jednostki też niech wracają na front. Dawać na Pragę i tędy. Dobra, dobra. Tutaj północ pokonana. Okej. Dobra, jest nieźle. To w sumie chyba już nie ma co sensu tracić sił. 177 punktów, całkiem sporo. Dawaj tutaj dostęp lądowy do Germanii. I tutaj, moi drodzy, mamy sobie tutaj te prowincje. Możemy coś nieco więcej zabrać w głąb tego kontynentu. Berlin, nordyckim, duńskim miastem, niech będzie. Dawaj coś takiego. Niech będzie jeszcze, że reparacje wojenne nie stać nas. Ale dobra, to walić to. Dobra, coś takiego bierzemy, tak? Nie robimy dzisiaj odcinka, żeby jak najwięcej tutaj po prostu pozabierać terenów, tylko żeby to miało jakiś sens. Morze Bałtyckie już praktycznie tutaj bramy do Morza Bałtyckiego, no tylko Szwecja jeszcze jest to problemem, trzeba by też jej zabrać tereny. A właśnie, może teraz Szwecję. No przydałoby się też jeszcze zetrzeć się z Francją oraz z Anglią, no bo też jakby to jest popularne, że tam właśnie wikingowie pływali, a robimy trochę takie powrót do przyszłości, ale w tych czasach naszych. Ale 55 tysięcy wojska no zostało, to jest ładna liczba. To tak, dawaj tutaj do Oslo nieco i tutaj do Kopenhagi resztę. No i oczywiście niemieckie tereny trzeba nawrócić, zasymilować. Dobra, mamy sobie taką Szwecję, która ma wojnę z Wielką Brytanią, ale już tą wojnę to mają już od dawna. Próbujmy się tu coś rozlać. Wiadomo, tutaj najważniejsze jest to, żeby to południe padło i stolica, bo tam północ to są jakieś tam nierozwinięte w ogóle prowincje. Tutaj się tak powlewamy. Nie wiem, czy tutaj 3 koła wystarczy na jedną prowincję. Zobaczymy, wyjdźcie tędy. Ci niech stoją. Tutaj od południa będziemy bardziej atakować. Cyk, cyk, cyk. <clears throat> Coraz wyżej, coraz głębiej. O kurde, tam nawet wypchnęli mi jedną armię. Dawaj tą szóstkę, żeby tutaj ogarnęła. Tutaj na stolicę zapraszamy. Tutaj sobie jeszcze wejdźmy. Dobra, tutaj pokonani, stolica padła. I okej, ci niech płyną tutaj, bo tą wyspę na środku Bałtyku też chcę. Czy jeszcze próbują coś atakować, ale to już małe armie. Dobra, tam weszli. I jeszcze to tutaj. A my sobie jeszcze pozbieramy punkty przez te dwie tury, idąc bardziej na północ. Tutaj jeszcze desantują. Dobra, mamy to, co chcieliśmy, więc można pogadać ze Szwecją. No, że ogólnie to bierzemy takie o sobie tutaj tereny. Sztokholm oczywiście.
Tutaj, żeby była jakaś taka ładna granica. No, coś takiego. Aż bez tych dwóch prowincji weźmiemy sobie jeszcze reparacje wojenne. No i pięknie. O, wielka zemsta Belgii, moi drodzy. A co tu się dzieje? Ukraina atakuje Wielką Brytanię. No to ciekawie. Będziemy mieli przez Belgię większy front z Francją. Chyba najpierw w nich wjedziemy. Niech tam Wielka Brytania się męczy na razie. Znaczy chyba z Luksemburgiem mamy wojnę, z tego co widzę. Dobra, wy się ruszcie, coś takiego. No teraz w sumie spoko, że Luksemburg zaatakował. Będzie można ich sobie rozjechać. Teraz będziemy mieli do nich dostęp. Okej, tutaj jeszcze ta armia się trochę tak rozlewa. Ale jeszcze ich tutaj łapiemy. Jeszcze sobie zjedzmy tą właśnie ten Luksemburg. Nie wiem, czy oni w ogóle tutaj mają jakąś armię. Mapa lata. O, ty, mieli tu jednostki. Mamy ich? Dawaj to, dawaj to, to i to. No i fantastycznie. A jeszcze w ogóle mamy wysp tutaj. O, typa! Cała Irlandia się zdesantowała, zbuntowała przeciwko sobie. I co tu się stanie teraz? Dobra, tutaj w ogóle ten. A nie, bo tutaj Ameryka, chyba ten. Irlandia Północna się zbuntowała. Jeszcze tutaj wyspę Man zajmujemy, bo też nas zaatakowali. No ale tam chyba Wielka Brytania już płynie. Nie wiem, czy tam będzie co oglądać. No, już ogarną sobie tych buntowników chyba. Ta. Co za szkoda. A, bo oni chyba zajęli te resztki Irlandii, Wielka Brytania. Okej. Zobaczmy, jak wyglądamy tutaj na świecie. 140 prowincji. Nie no, potęga europejska, szczególnie tutaj tak północnoeuropejska. O, Austria jak nam rośnie i zjada Włochy, no to ciekawa sytuacja. Serbia jak urosła. Włochy tutaj wjeżdżają w Turcję. Iran jeszcze. No strasznie dużo teraz musimy terenu poasymilować, poogarniać, więc jeszcze musimy się chwilę przygotować do tej walki o Francję i Anglię. Tutaj co chwilę coś komuś nie pasuje. O, patrzcie. To ciekawe, Ukraina została zjedzona przez Rosję. Azerbejdżan tutaj urósł. Dobra, czy tutaj coś zrekrutować z tą Francją? Pokazać, kto tu jest potęgą. Francja jest która w ogóle? 12, to słabo. Dobra, mamy całkiem sporą armię. Tutaj po 30 tysięcy na kratkę. Wiadomo, to tutaj jakby będziemy walczyć z Francją, no to się rozleje. Więc zobaczmy, moi drodzy, co tu zrobimy z tą Francją. Dobra, to są jakieś pierwsze ataki, ale jeszcze na twierdzy to w ogóle odbijamy. Tutaj już pierwsze ataki wikingów nadciągają, wiadomo, wikingowie to elitarne jednostki, które się nie boją niczego. No tutaj plan jest taki, żeby przejąć północ Francji, gdzieś dojechać tutaj do Bretanii. O, dobrze, dobrze. No i zobaczmy, czy oni coś będą mieli na tej swojej stolicy. Po 2000 mało, mało atakują. Taka wielka armia, myślę, że tutaj Francja, znaczy w sumie Wielka Brytania będzie ciekawsza do podboju, bo tam trzeba będzie jeszcze z Irlandii atakować, robić desanty i tak dalej, będzie cięższa. W sumie Wielka Brytania to taka jedna wielka pływająca twierdza. Dobra. Jest okej, Paryż padł, co nie? Tak jak w dzisiejszych czasach, ale dobra. Tutaj jeszcze podzielmy sobie armię, idziemy w głąb, w głąb, w głąb. Oj, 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 162 jednostki na plecach, to znaczy tylko jedno. Wielki rozlew. Kurde, tutaj na południu trochę jednostek straciliśmy, trzeba tam trochę przekierować siły. No tutaj po 5000, dobra, dobra, już tutaj ogarnięte. Nie będzie jednak wielkiego rozlewu. Tutaj jeszcze na południe. Aha, desant na plecy! No to nieźle macie. Dobrze, że mogę tutaj coś dorekrutować. Nie podoba mi się to zachowanie.
Niekulturalnie tak jechać na plecy. No i dobra, to schodzimy na południe Francji. Już temat powinien być zakończony. Oni jeszcze na moje tereny się desantują w ogóle. Dobra, zróbmy tak. Wy pójdźcie sobie tak i tak. Wy tutaj piątka, tutaj jeszcze jednostki jakieś wystawię. Dobra, ale Francję powinniśmy mieć tutaj już załatwioną. Dokładnie, tutaj ich pokonaliśmy. Tutaj już na południu jesteśmy, to raczej jak teraz siądziemy do stołu i pogadamy, że słuchaj, dawaj tutaj tą całą północ. Dawaj Paryż też sobie wezmę. A co mi tam? I tutaj tak do mniej więcej poziomu Luksemburgu. O, coś takiego. Pięknie. No, beautiful. O to chodziło, moi drodzy. No i co? Robimy, moi drodzy, wielki desant na Wielką Brytanię. Wikingowie wracają na Wyspy Brytyjskie. Największa potęga na świecie. 85 koła. No to nie będzie jakiś, chociaż nie, to w sumie będzie taki spoko ten desant na Anglię, tylko zaczniemy sobie podbój od tej Szkocji. Chyba trochę za szybko wysłałem jednostki, niech one jeszcze tutaj do Dublina posiedzą, żebyśmy właśnie mogli coś zarobić. O, Polska walczy z Niemcami, no to ciekawe, ale raczej tutaj Niemcy pokonają Polskę, no właśnie. Litwa robi zemstę, no, to jakże potężną zemstę. No nic, trzeba ich zjeść, bo oni się mszczą. No i pięknie, moi drodzy, Litwa szybko rozjechana, znikają z powierzchni świata. Te jednostki sobie wezmę tam do tej Irlandii, 19 koła, zawsze coś. Teraz mogę tutaj zacząć rekrutację. No i dobra, bierzemy sobie te 95 koła, bo trochę nam powiększyło się. Tutaj jeszcze sobie podzielimy tą armię na 20. No i zaczynamy, moi drodzy, wielki atak na Wielką Brytanię. To co, jakiś desancik tutaj na północ. Tutaj sobie zajmiemy Irlandię. Oczywiście uważając, żeby nie było jakichś desantów na plecy. Dobrze, tam już północ zaczęła inwazja. Udało się, dawać tutaj do przodu. Tutaj się podzielmy jednostkami. Tutaj te 7 koła, tutaj 21. Jeszcze coś tutaj. Tutaj trzeba się podzielić armię. No i zobaczymy, czy tutaj Wielka Brytania będzie miała wielkie armię, czy jest wielka tylko z nazwy. No 23 koła płynie, moi drodzy. No to już może być nieco ciekawiej. To gdzie będą chcieli się desantować? Chyba tam na sam tył, co nie? I jeszcze tutaj. Dobra, to cofnijmy się mniej więcej trochę. Tą armię zapraszamy tu. Ja nie mogą się tam zebrać. Ja tam zaraz zrobię port. Jeszcze też przyatakujemy z innej strony. O właśnie, coś w tym stylu wiedziałem, że będzie. A tu chcą. Dobra, dawaj to szybko. Dobra, udało się obronić. Dobra, tu już takie malutkie jednostki wchodzą. Czyżby zmarnowali cały potencjał militarny? No nie wiem, ale lecimy tutaj. Dobra, lecimy tutaj ze Szkocji, tylko trzeba tutaj podzielić jednostki, bo to jest taka prowincja, na którą można przejść tak dziwnie, ale dobra, niech sobie będzie już tak. Dobra, robimy desant z tej strony. Wielka Brytania teraz nie ogarnia, co się dzieje. Jak to, że z dwóch stron atakują wikingowie. Pyk, pyk, ty, co oni już armii nie mają? Serio? To nie mieli 30 koła ludzi tylko? Chyba że nie wiem, na tym, w Londynie siedzi jakaś nie wiadomo jaka wielka liczba. No ale aktualnie to wygląda nieco trochę bardzo biednie. Dawaj tutaj 20 koła wyślemy na stolicę, zobaczymy, co się stanie. Cyk, myk, pyk. Aha, aha, no i koniec. No to nieźle, dobra, to czyli tak, byśmy wzięli sobie całą Irlandię i południe, i tutaj Królestwo Anglii. Walię też byśmy wzięli, znaczy w sumie z Wysp Brytyjskich to byśmy wzięli, ile się da po prostu. Nie wiem, że ja mogę wziąć wszystko. W sensie takim, no oni jeszcze mają takie małe wysepki. No w sumie olać je. Olać je, moi drodzy, bo tutaj byśmy już zakończyli, ponieważ udało nam się stworzyć wielkie i potężne imperium wikingów, które zdominowało tutaj praktycznie Bałtyk. No nie ma kraju, który mógłby tutaj nam się przeciwstawić. Z Rosją, no nie chce mi się bić.
Rosja to wielki kraj, jest tam więcej chodzenia niż pokonywania tej armii. Austria w ogóle ciekawie urosła, ale w sumie jakbyś tutaj gdzieś pojechać na, moi drodzy, południe, to podbilibyśmy wszystko. Ta Austria jest dziwna, bo w sumie z tego co wygląda, to Austriaków w Austrii jest, moi drodzy, tylko 16%. 54% to Włosi, 17% to Turcja. No to niezła Austria. No, ciekawie to wygląda u nich. No, Hiszpanii taką to byśmy pojechali. Zobaczmy w ogóle na ranking, moi drodzy. Rosja druga, my tutaj ekonomicznie, populacyjnie ładnie stoimy. Ekonomia to w ogóle tutaj podwójnie wszystkich niszczymy. Więc cóż, moi drodzy, udało nam się stworzyć wielkie imperium wikingów. Tak to by wyglądało, gdyby wikingowie wrócili w XXI wieku.